Witam w kolejnym odcinku erecenzent. Dziś zajmiemy się specjalizacją Samsunga Galaxy S5 i jego wyglądem zewnętrznym. Zapraszam. Zacznijmy może od obudowy. Nowy Samsung Galaxy S5 dostępny jest w czterech wersjach kolorystycznych. Niestety sama obudowa wykonana jest z plastiku. Jest ona lepsza od swojego poprzednika, lecz wciąż mamy do czynienia z zwykłym plastikiem. Tył urządzenia wykonany jest z perforowanej obudowy, która zapewnia dobry uchwyt dłoni i nie wyślizguje się z rąk. Nowa bateria o pojemności 2800 mAh spokojnie wystarczy urządzeniu na jeden dzień pracy. W nowym urządzeniu Samsunga zastosowano wyświetlacz o przekątnej 5,1 cala, który umożliwia nam wyświetlanie bardzo jasnych kolorów z funkcją minimalizacji oświetlenia w ciemnych pomieszczeniach. Ekran wyposażony jest w rozdzielczość Full HD o szerokich kątach widzenia. W dolnej części urządzenia znajdziemy zaślepkę blokującą dostęp cieczy do samego urządzenia oraz skrywający się pod nim USB 3.0. Warto również wspomnieć, że nowy Samsung Galaxy S5 otrzymał certyfikat IP65, co umożliwia nam zanurzenie telefonu na 1 metr od powierzchni wody na czas 30 minut. A co za tym idzie, nasz telefon staje się wodoodporny i kurzoodporny. W nowym flagowcu Samsunga zastosowano aparat o rozdzielczości 13 megapikseli z innowacyjnie szybkim autofokusem, który pozwala złapać ostrość w zaledwie 0,3 sekundy. Pod aparatem urządzenia znajduje się dioda doświetlająca oraz wbudowany monitor serca, pulsometr, który umożliwia sprawdzenie tętna użytkownika w każdej chwili. W przedniej części urządzenia znajdziemy doskonale już nam znany z poprzednich edycji przycisk Home, umożliwiający nam odblokowanie telefonu za pomocą czytnika linii papilarnych przed niepożądanym wejściem innego użytkownika. To już niestety wszystko, co znajdziemy w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji i zapraszam na kolejne odcinki. Erecenzent.